Jak oszukują biura nieruchomości? Jaka jest prowizja pośrednika nieruchomości? Boję się, że po emisji tego filmu mogą się na nas obrazić pośrednicy nieruchomości, no bo sam tytuł filmu jest dla nich troszeczkę obraźliwy. I, i na wstępie zaznaczę, że to nie jest tak, że każdy pośrednik Państwa chce oszukać, natomiast każdy pośrednik chce na transakcji zarobić. To jest jak najbardziej naturalne, że gdy korzystacie z pośrednika przy zakupie lub przy sprzedaży nieruchomości, no to taki pośrednik nie będzie miał e, prawie nigdy wynagrodzenia ryczałtowego, prawie zawsze będzie miał e, po prostu prowizję. E, I teraz ile wynosi taka prowizja? To oczywiście zależy od e, miasta, to zależy od wielkości nieruchomości, natomiast wszystko pomiędzy półtora a trzy procent to jest taka w Polsce norma rynkowa, tak? Natomiast to, o czym Państwo musicie pamiętać, i tutaj troszeczkę przechodzę już do tych biur nieruchomości, które nie do końca się zachowują uczciwie, to musicie pamiętać zasadniczo o trzech rzeczach. Po pierwsze, gdy jesteście sprzedawcą, mówię teraz z punktu widzenia sprzedawcy, musicie pamiętać, że pośrednik będzie chciał też dostać prowizję od kupującego. Więc bardzo dobrze ustalić z takim pośrednikiem, z którym się umawiacie na prowizję, czy on w ogóle ma prawo wymagać od nabywcy prowizji. Bo może się okazać, że na przykład Państwo umówiliście się na dwa procent prowizji i wydaje się Wam, że to jest całe wynagrodzenie pośrednika, a pośrednik tak naprawdę przy każdemu nabywcy, któremu pokazuje mieszkanie, mówi, że jeszcze jest prowizja trzy procent pośrednika dla nabywcy. I nie dość, że wtedy realne wynagrodzenie pośrednika nie wynosi trzy procent, ale pięć procent, to jeszcze może się okazać, że taki pośrednik Państwu wystraszy nabywców i Państwo o tym w ogóle nie wiecie, tak? Więc fajnie, fajnie umówić się z takim pośrednikiem, czy on będzie brał prowizję od nabywców, czy nie będzie. Jeśli nie będzie, to on musi Wam to obiecać, no i wtedy ewentualnie ta jego prowizja od sprzedaży może być ciut wyższa, ale przynajmniej wtedy Wy macie gwarancję, że on nie będzie nie będzie straszył nabywców prowizjami. Druga rzecz przy pośrednikach dotyczy wyłączności. To znaczy zasadniczo pośrednicy lubią pracować na wyłącznościach i lubią podpisywać z Państwem umowy, które nie pozwalają Państwu oferować nieruchomości poprzez albo innych pośredników, albo samodzielnie. Więc no, musicie na to zwracać uwagę. To nie jest tak, że nie można się umówić z pośrednikiem na wyłączność, no bo to oczywiście motywuje pośrednika, to, że on ma jakby gwarancję tej prowizji, gwarancję sprzedaży, więc w określonych sytuacjach takie umowy polegające na wyłączności nie są głupim rozwiązaniem, no ale musicie mieć Państwo tego świadomość, jaką umowę z takim pośrednikiem podpisujecie, żeby nie było przypadkiem tak, że Wy na przykład, nie wiem, podpiszecie umowę z pośrednikiem na wyłączność, pośrednik nie będzie nic robił, bo będzie średnio efektywny, a wręcz nieudolny. Państwo samemu znajdziecie jakiegoś nabywcę i się nagle okaże, że przyjdzie pośrednik i mówi, no to ja poproszę dwa procent od tej transakcji, gdzie Wy znaleźliście nabywcę, no bo tak naprawdę to Wy nie możecie sprzedawać samodzielnie, musicie sprzedawać poprzez pośrednika i mu się zawsze to dwa procent będzie należało, tak? Więc trzeba uważać, co się z pośrednikiem podpisuje.
I trzecia wreszcie rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to e, takie umowy z pośrednikami, gdzie co prawda nie ma wyłączności, ale jest e, e, klauzula, która umożliwia pośrednikowi zwrot wynagrodzenia za poczynione czynności w sytuacji, gdy Państwo sprzedacie nieruchomość nie poprzez pośrednika. E, bo to w granicach rozsądku jest zapewne sensowne, tak? To znaczy takie klauzule się dodaje po to, żeby na przykład pośrednik miał jakąś gwarancję, że jeśli Wy sprzedacie nieruchomość jakby poza jego plecami albo samodzielnie, no to jeśli on na przykład, nie wiem, zainwestował w jakiś homestaging nieruchomości, zrobił jakąś sesję fotograficzną, miał jakieś prezentacje, no to jemu się jakieś tam wynagrodzenie należy. Natomiast to powinno być dość precyzyjnie napisane w umowie, tak? To znaczy wtedy naprawdę trzeba to zapisać precyzyjnie, że na przykład za każdą prezentację jest, nie wiem, sto złotych wynagrodzenia, tak? Za jakiś tam homestaging jest na przykład tysiąc złotych wynagrodzenia. Żeby potem nie było tak, bo takie sytuacje się zdarzają, że jest taka ogólna klauzula, która mówi, że pośrednik ma prawo do domagania się zwrotu kosztów za czynności związane z próbą sprzedaży nieruchomości, gdy Państwo sprzedacie tą nieruchomość poza plecami pośrednika, ale już konkretne wynagrodzenie za te czynności nie jest częścią umowy, a jest na przykład na stronie pośrednika, nie? I nagle się okazuje, że za każdą prezentację on ma na przykład tysiąc złotych wynagrodzenia, tak? I te kwoty potem pośrednik sobie wylicza i okazuje się, że to wynagrodzenie tak naprawdę jest równe tej prowizji, którą miał dostać, mimo tego, że w ogóle nie sprzedał, a jedynie dokonał, nie wiem, trzech czy czterech prezentacji. Więc to sobie warto sprawdzić, to sobie warto dość dobrze w umowie z pośrednikiem wynegocjować.